Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony XX Marcel, <clears throat> a to jest, robię po prostu nowy sezon z serii Gramy w Margonem, odcinek pierwszy. Robię sobie nowe konto, ponieważ tamto usunęło mi się, tak można powiedzieć. Więc nowa seria, Gramy w Margonem. Tutaj szybka rejestracja. Dobra, jaki chcę mieć login? Login, login. Jaki mieć login?
Na przykład Ubuś 5.
Co?
Ubuś 5. Spróbuj.
Nie, nie chcę. Czekaj. A to będziesz pokazywać? Tak. Dobra.
To zapiszę. Ale czekaj, zobacz, czy będzie dobre.
No, czekaj.
Ej, nie, wpisuj nie.
No i teraz wydałeś mi całe hasło. Co ten? To my do was wrócimy, jak wymyślimy. Jak to wszystko, tą całą tabelę zrobimy. Więc cięcie! Witam wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Widzicie, zrobiłem już tą całą ramkę. Teraz klikamy dalej. Teraz robimy pseudonim. <clears throat> Będę miał taki, jak mam login oczywiście. Joker.
1, 1.
I ty możemy zrobić. <clears throat> Szukajcie mnie na świecie Perkun. <clears throat> Klikam znowu dalej. <clears throat> No i dobra.
Paladyn.
No, Paladyn. No, utwórz konto. No i mamy. Zalogowany jako Joker i ty.
No.
Mam karteczkę.
Ale, Marcel, ale ty nie miałeś Joker i ty.
Znaczy tutaj mam.
I ty masz?
Nie, nie mów. Dobra. Oczywiście trzeba odświeżyć.
Marcel, a mi też później zrobisz?
Oczywiście mamy jakieś dziwne dodatki. Tak zrobię ci. No to.
Co to jest za jakieś...
Czekajcie.
Co to jest za jakieś zdjęcia? Przepraszamy za takie zdjęcia. To on przeprasza za to zdjęcie.
Dobra.
Tutaj mamy już dodatki. Ja znam taki jeden. O, ten z mieczami. Tutaj możemy sobie kursory wybierać. Ja lubię ten, ponieważ ten jest taki, jest miecz Paladyna. Dobra. Tutaj mamy oczywiście ekwipunek. Zakładamy zbroję. No a jak, kurde. Po pierwsze trzeba iść się leknąć. I nie. Jak widzieliście kogoś tu, to była moja siostra. Więc sorry. I oczywiście znowu idzie.
Co znowu idzie?
Nic. Są trochę lagi, postaram się naprawić, ale to po odcinku. No ale dla mnie jest git, dla mnie się dobrze gra.
No ty zobacz.
Ej, dobra, pierwszy kill w pierwszym odcinku. Oczywiście jak ktoś ma klan, to może mnie dodać oczywiście. Ja nic przeciwko temu nie mam. Chętnie dojdę do tego klanu. Nienawidzę takich, jak mi się to wyświetla. To jest wkurzające. Nie. Oczywiście fajna fryzura, nie? I przepraszam, że tak długo mnie nie było na kanale, ponieważ wyprowadziłem się do babci i nie mam jak nagrywać. Tak.
Z Kamilem też nie nagrywać.
Nie, zapomniałem znać się hasło i login do mojego kanału. Ale mam tutaj zapisane. Oczywiście możecie do mnie pisać listy. Odpiszę. <clears throat> W końcu sam w pokoju. I napiszcie, co mam nagrywać, co wam się będzie podobać, ponieważ mam już kamerkę. Nie wiem skąd, ale dopiero załapałem, że ją mam. To piszcie, co mogę z kamerką. Możemy spróbuj się nie zaśmiać lub jakiś tam challenge. Jakieś challenge by było fajne. Ja pierniczę. Piątą osę chciałem zjechać z takim eku. No normalnie to jest hańba. Normalnie hańba.
Ej, no, kurde, no, drugi kill. W pierwszym odcinku. Ludzie, czy wy to widzicie? Dobra, kupuję miecyk, zbrojkę, talce. Smef i smef i... No nie. Dobra, zakładam luje. Leknę się i idę na pszczółki Maja, co sobie latają. O! <clears throat> Uwaga, pszczółki, nadchodzę! <laughs> Pozdrawiam oczywiście Eukila, ponieważ dzisiaj zainstalowałem TS-a, TeamSpeak'a 3 i się, jakby powiedzieć, spotkaliśmy na kanale. Niedługo tu będziemy musieli kończyć. I piszcie, czy wam się ten pierwszy odcinek spodobał. <clears throat> Oczywiście go zakomentujcie, zalajkujcie. I wtedy będzie git. O kurka wonna. Żuczki mi jeszcze nie odbierają. Nawet już mogłem powiedzieć. Jak chcecie na przykład taki dodatek z mieczykiem, to w dodatkach mam mieczyk jako kursor. No ja mam takie coś, jestem zadowolony. Spróbujmy wbić, zdążyć 7. level wbić w tym odcinku. Spróbujmy chociaż. I przepraszam, że mam takie krótkie odcinki, no ale przykro mi, nie mam kasy, żeby sobie dokupić limit, ile chcę, więc jak będziecie dawać suby, to będziecie mnie wspierać. Mocnymi siłami! Zrobimy to. Jeszcze mi się zacina. No, mam sił do tego komputera. Dzisiaj mam laptopa, ale będę miał komputer. <clears throat> Tam, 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 ram, bam, bam. Dobra, ja idę kończyć przy ognisku ten odcinek.
Ok. Więc lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie i piszcie, czy się podobał wam dzisiejszy odcinek. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć, yo!